I myślę, że pani Gozdyra będzie miała problem, bo Tommy Robinson ma zamiar, rozważa pozwanie pani Gozdyry, a ci prawnicy od Elona Muska są naprawdę dobrzy. My nazywani faszystami jesteśmy od lat. Ja jestem nazywany islamofobem, faszystą, ruskim agentem, izraelskim agentem. Ja już byłem nazywany wszystkim, tak? Ja w poniedziałek jestem komunistą, we wtorek jestem faszystą, w środę jestem islamofobem.
W dzisiejszym odcinku przenosimy się do studia Telewizji Republika, gdzie europoseł Dominik Tarczyński w rozmowie z Michałem Rachoniem rozprawił się z falą oskarżeń, które pojawiły się po jego spotkaniu z Tommym Robinsonem. Media głównego nurtu jak zwykle ruszyły z oskarżeniami o skrajną prawicę, faszyzm i kontrowersyjne znajomości. Ale tym razem Tarczyński nie tylko odpowiedział, ale ujawnił także kulisy tej znajomości i wyjaśnił, dlaczego jego przyjaciel z Wielkiej Brytanii stał się symbolem walki o wolność słowa w Europie. W rozmowie nie zabrakło też mocnych słów o Donaldzie Tusku, który jak zawsze zniknął w najważniejszy dzień dla Polski. Zostańcie ze mną do końca, bo w tym odcinku nie zabraknie faktów, emocji i brutalnej prawdy o tym, jak naprawdę wygląda walka o chrześcijańską Europę. Zanim jednak zaczniemy, zostaw subskrypcję, łapkę w górę i udostępnij ten materiał dalej. YouTube coraz częściej ucina zasięgi prawicowym treściom, więc każda wasza reakcja naprawdę pomaga.
To jest fakt.
jedenastego listopada, Marsz Niepodległości. Dlaczego nie było premiera w Warszawie zdaniem Dominika Tarczyńskiego?
Bo jakoś tak się składa, że premier Donald Tusk zawsze jak są obchody narodowe, to gdzieś znika.
Słyszymy, że Polska jest wszędzie. Pytałem o to przed chwilą Michała Gramatykę. Mówi, że no w Gdańsku też jest Polska.
Oczywiście, że Polska jest wszędzie, tylko że są takie wydarzenia, takie momenty w historii naszego kraju, takie uroczystości, w których obecność jest symbolem, jest pokazaniem tego, w jakiej części społeczeństwa my sami siebie widzimy. A więc to, co zrobił Żurek, ubierając się po prostu no, w sposób, który delikatnie mówiąc okazuje brak szacunku dla tych, którzy ginęli za Polskę, to, że Tuska nie było, to, że oni gdzieś uciekają, chowają się, nie chcą być postrzegani jako część tej grupy patriotycznej, e, szeroko rozumianej, że zawsze, bo to nie jest pierwszy raz, zawsze jest tak, że jak są uroczystości związane z historią Polski, z tym, co Polska przeżyła, to oni gdzieś znikają. Nie ma ich. Dlaczego go nie ma? No bo pewnie nie wiem. No, obecność tych patriotów, którzy byli na, na Marszu Niepodległości oraz innych uroczystościach, jest dla niego wyrzutem sumienia.
jedenastego listopada w Polsce na Marszu Niepodległości pojawiło się dwieście pięćdziesiąt tysięcy, ponad dwieście pięćdziesiąt tysięcy osób.
Ponad.
Wspaniała frekwencja, ale już po raz kolejny w Tej wielkiej, wspaniałej, znanej na całym świecie imprezie wzięli udział goście z zagranicy. No i na Dominika Tarczyńskiego spadły gromy za zaproszenie tu Tommy'ego Robinsona, człowieka, który spędził w więzieniu długi czas, między innymi ze względu na to, że przeciwstawiał się no, temu, co dziś znamy jako tę globalistyczną ideologię, która wewnątrz Wielkiej Brytanii no, może nawet prowadzić do tego, że ludzie trafiają do więzień za swoje komentarze, za swoje poglądy, za chociażby próby raportowania tego, co dzieje się na salach sądowych w sprawach dotyczących no, przestępstw związanych z imigracją.
Mhm. Tak. Tak.
Kim jest Tommy Robinson i dlaczego polskie elity liberalno-lewicowe mówią, że Dominik Tarczyński zaprosił faszystę do Polski?
Tommy Robinson jest moim przyjacielem. To po pierwsze. Tommy Robinson został skazany, jeden z wyroków, za to, że nagrał film dokumentalny ukazujący gangi muzułmańskie gwałcące nieletnie Brytyjki, dzieci.
Gigantyczny skandal, który w Wielkiej Brytanii ciągle się rozwija.
Tak. I, I teraz w parlamencie przyznano, że, że lejburzyści nic w tej sprawie nie zrobili, chociaż mieli wiedzę. Ten film został opublikowany na X-ie, obejrzało go dwieście trzydzieści sześć milionów ludzi i okazało się, że Tommy został pozwany cywilnie i aresztowany, ponieważ nie zgodził się usunąć tego, tego filmu ukazującego muzułmanów gwałcących dzieci. Odwiedziłem go w więzieniu. Był zniszczony, ale dostał warunek, aby usunąć ten film i zostanie zwolniony. Nie zgodził się na to. A więc to, co robi Tommy, to, co dzięki niemu świat usłyszał i zobaczył, jest czymś, co ja bardzo szanuję. I myślę, że bardzo ważna rzecz. Jest człowiekiem, który jest bardzo krytyczny wobec Putina, wobec Rosji, bo zarzucano mu prorosyjskość. Bardzo jasno mówi o zagrożeniu radykalnym islamem. Pokazuje najważniejsze zagrożenia cywilizacyjne. I teraz pani Gozdyra nazywa go faszystą. Więc chciałbym powiedzieć pani Gozdyrze, że ostatnia sprawa, którą Tommy Robinson wygrał w tamtym tygodniu, e, zakończyła się bardzo jasnym stwierdzeniem sędziego, że jest prześladowany politycznie i to jego aresztowanie było związane z jego poglądami politycznymi. Wygrał, ponieważ Elon Musk od dłuższego czasu opłaca wszystkich jego prawników. I myślę, że pani Gozdyra będzie miała problem, bo Tommy Robinson ma zamiar, rozważa pozwanie pani Gozdyry, a ci prawnicy od Elona Muska są naprawdę dobrzy.
No cóż, to... Yy...
My nazywani faszystami jesteśmy od lat. Ja jestem nazywany islamofobem, faszystą, ruskim agentem, izraelskim agentem. Ja już byłem nazywany Wszystkim, tak? Ja w poniedziałek jestem komunistą, we wtorek jestem faszystą, w środę jestem islamofobem. Kompletnie mnie to nie interesuje. Interesuje mnie bezpieczeństwo Polski. Najważniejsze, co, co, co teraz przed nami stoi, to walka o to, aby Polska była podziwiana na świecie, aby, aby inwestorzy przyjeżdżali do Polski. Dlatego też zaprosiłem nie tylko Tommy'ego Robinsona, zaprosiłem ludzi z Anglii, zaprosiłem ludzi z Hiszpanii, zaprosiłem ludzi ze Stanów Zjednoczonych, ponieważ moim zadaniem w ramach mojego poselstwa między innymi i tego, że jestem członkiem Prawa i Sprawiedliwości, decyzją prezesa było, abym był przedstawicielem Prawa i Sprawiedliwości na Stany Zjednoczone i generalnie na świat. To niektórzy zajmują się rolnictwem, niektórzy medyk.
Dobrze, ale to ja o to, ja o to chcę spytać jeszcze, zostawiając na, na boku, bo to ja rozumiem, że pani redaktor Gozdyra będzie w takim razie w swo- będzie w swojej...
Będzie miała problem. Jeżeli to mi się zdecyduje, to będzie miała problem.
Ja tylko chciałem powiedzieć, że to ona będzie w takim razie toczyła spór prawny, jeśli tak będzie faktycznie z, z Tommym Robinsonem. Zostawmy to na boku, no taki jest, taki jest, takie jest ryzyko wykonywania zawodu, ale odpowiedzialność, ale odpowiedzialność, ale odpowiedzialność za słowo jest również elementem tego zawodu.
Nie, ryzyko, kiedy nazywa się kogoś faszystą.
Zostawmy to na boku. Wspomniał pan o gościach, którzy pojawili się tu z zagranicy, ale ja chciałem spytać o coś jeszcze, bo kiedy podróżujemy po świecie, kiedy rozmawiamy z przedstawicielami światowego ruchu konserwatywnego, to faktycznie jest tak, że Dominik Tarczyński jako poseł do Parlamentu Europejskiego jest rozpoznawany przez, przez członków tego ruchu na całym świecie, ale jest również jedno miejsce w internecie, o którym być może większość widzów nawet nie wie, że jest związane z Polską.
Mhm.
Na nagraniach ze spotkaniami z Tommym Robinsonem był również Stefan Thompson, Polak, polski patriota, wychowany poza granicami Polski, wyedukowany w Londynie, który stworzył coś zupełnie niebywałego.
Tak. W Londynie.
Profil na X-ie Visegrad dwadzieścia cztery, który ma milionowe zasięgi, jest uznawany za jedno z najbardziej znanych miejsc w światowym internecie, mówiąc o zagrożeniach, o tych, których mówimy.
Tak.
Moje pytanie dotyczy tego, jak Dominik Tarczyński, poseł do Parlamentu Europejskiego, widzi szansę, możliwości przekonywania świata zachodnich konserwatystów do pewnych rzeczy, o których my wiemy na pewno. Na przykład co do tego, jaki jest stosunek Federacji Rosyjskiej do świata Zachodu, do Stanów Zjednoczonych.
Mieliśmy, mieliśmy trzy dni, w sumie miałem czternastu gości z różnych stron świata, e, którzy przyjechali na, na, na Marsz Niepodległości. I przez trzy dni, przez trzy wieczory miałem szansę, aby opowiedzieć o historii Polski ze szczegółami, e, opowiedzieć o Katyniu, opowiedzieć o Wołyniu, opowiedzieć o tym, kim jest Putin, czym było K G B, czym jest obecna Rosja. I wiele rzeczy, które oni usłyszeli, usłyszeli po raz pierwszy.
My też nie znamy dokładnie szczegółowo historii dynastii brytyjskiej, nie, nie wiemy wszystkiego, ale poznali naszą perspektywę i dzięki tej aktywności mojej międzynarodowej, teraz szesnastego grudnia będę w Mar-a-Lago miał wystąpienie, gdzie będzie Mel Gibson, gdzie będzie Mike Tyson, gdzie będzie Kid Rock, gdzie będą bardzo wpływ-, Elon Musk, będą bardzo wpływowi ludzie. I tam także będę mógł opowiedzieć o historii Polski, ale także o przyszłości Polski, o tym, że nie jesteśmy już brzydką panną na wydaniu, nie mamy kompleksów, chcemy być potęgą europejską, jesteśmy ostatnim bastionem chrześcijaństwa i normalności, pomimo tego, co robi Tusk, to naród absolutnie jest konserwatywny, co pokazały ostatnie wyniki wyborów prezydenckich. I teraz naszym, naszą dziejową odpowiedzialnością jest to, aby stworzyć Polskę wielką, dumną, bogatą, aby była wzorem, aby była perłą, perłą w koronie Europy, chrześcijańskiej Europy.
Żeby to mogło, żeby, żeby to mogło się, żeby to mogło się wydarzyć, musimy przełamać dziejowy fatalizm, z którym mamy do czynienia, że co pięćdziesiąt lat, co siedemdziesiąt lat przez geopolityczną autostradę, na której żyjemy, przewalają się albo w jedną, albo w drugą stronę wojska, niszcząc wszystko, co wybudowaliśmy przez ostatnich siedemdziesiąt lat.
I to nie są tylko słowa. I nad tym pracuję. Mhm. Dlatego to, co Wyborcza opublikowała, jest y, arcyniebezpieczne.
Ale jakie mamy narzędzia? Bo y, kiedy spojrzymy na, na tę geopolityczną szachownicę, to różnią się konserwatyści w Polsce od konserwatystów, nie wiem, w Hiszpanii, od konserwatystów w Stanach Zjednoczonych, w sprawach chociażby dotyczących sposób, sposobu rozumienia geopolityki.
Czy w Stanach? Oczywiście, że tak.
Wszyscy w zasadzie mówią o zagrożeniu chińskim, a zagrożenie rosyjskie jest różnicowane, jest wskazywane. Słyszeliśmy wielokrotnie, widzieliśmy dyskusję na ten temat, mrzonki o tym, że rzekomo Federację Rosyjską można próbować oderwać od Chin i na tym coś budować. Jakie mamy narzędzia do tego, żeby wpływać na konserwatystów na świecie, żeby wskazywać im, że to są mrzonki?
Mhm. Przebywać, przebywać, przebywać z nimi, rozmawiać i tłumaczyć, dlatego że nasze doświadczenie jest kompletnie inne niż amerykańskie. To jest oczywiście związane z historią, położeniem geograficznym. No, teraz głównym problemem w kampanii wyborczej Donalda Trumpa była granica z Meksykiem. No, my też nie mamy problemu z Meksykiem z naturalnych przyczyn. Dla nich to był wielki problem. Takie gangi jak M trzynaście i inne to było potężne zagrożenie. Oni mają swoje doświadczenia bardzo negatywne. Musimy z nimi przebywać.
No tak, ale, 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 ale granica, przepraszam, bo to jest ciekawe, ale granica południowa Stanów Zjednoczonych i granica wschodnia Polski to jest coś, na czym można budować porozumienie.
Było tak przez wiele lat. Dokładnie
Można pokazać i powiedzieć o tym, macie problem z nielegalną imigracją, my też mamy problem z nielegalną imigracją. Macie problem z ideologią woke, z wielką aferą w ostatnich dniach, cały czas zresztą w Stanach Zjednoczonych to się dzieje. Kwestie dotyczące wolności słowa, Tommy Robinson jest tego przykładem.
tak.
Istnieje cztery lub pięć fundamentalnych rzeczy, w których jesteśmy w stanie się porozumieć, a one wszystkie mają ten sam chiński i rosyjski kontekst.
Fundamentem, absolutną podstawą jest bezpieczeństwo i na tym ja staram się budować Ten przekaz dotyczący historii i przyszłości, dlatego że wokeness, które zabija konserwatyzm i rodzinę na całym świecie.
Czyli to, co u nas nazywane jest ideologią L G B T, bo to w świecie anglosaskim nazywane jest ideologią woke.
Tak, tak. Tak, dlatego też moim zdaniem trzeba przebywać, przebywać z nimi i rozmawiać. Przez wiele lat my, jako Prawo i Sprawiedliwość i konserwatyści w ogóle w Polsce, byli pokazywani jako ci, którzy nie mają przyjaciół, którzy ze wszystkimi się kłócą. To my, mówił Tusk i jego ludzie, to my jesteśmy tymi, którzy są lubiani w Europie i na świecie, to my mamy przyjaciół. Wyszliśmy z tej bańki, w której nazywano nas trendowatymi, e, izolowanymi, tymi, którzy są nieatrakcyjni społecznie i politycznie. To, że udało nam się nawiązać świetne relacje i nie tylko ze Stanami Zjednoczonymi, ale jak mówię, Hiszpania, Wielka Brytania, Włochy, mieliśmy wielu, mamy wielu przyjaciół, którzy myślą podobnie, jest sposobem na to, aby budować wspólny front, który będzie bronił cywilizacji. To może brzmieć górnolotnie, ale naprawdę bronimy cywilizacji zachodniej i przyszłości naszych dzieci.
Ta rozmowa to coś więcej niż wywiad. To manifest wolności i odwagi. Przypomnienie, że dziś walka o prawdę i tożsamość Europy toczy się nie tylko w polityce, ale w mediach, w internecie i w sercach ludzi. Tarczyński pokazuje, że Polska może być przykładem dla świata, krajem, który nie wstydzi się wiary, historii i dumy narodowej. Jeśli cenisz sobie takie rozmowy i chcesz, by więcej osób usłyszało to, czego nie pokażą media głównego nurtu, zostaw subskrypcję, łapkę w górę i udostępnij ten film dalej. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie.